Pododdział, marsz! Dwójki w prawo, zwrot!
Witamy serdecznie na dzisiejszym balu pana dyrektora Marka Łukasika, szanowne grono pedagogiczne, zaproszonych gości, rodziców oraz was, koleżanki i koledzy.
Przez 4 lata nie szczędziliśmy naszych wysiłków. Zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
Abyśmy mogli ją rozpocząć, prosimy pana dyrektora o oficjalne otwarcie studniówki.
Witam wszystkich bardzo pięknie. Witam przede wszystkim młodzież. Witam zaproszonych gości. Witam nauczycieli i witam również rodziców. Ale głównie chciałbym powitać bohaterów dzisiejszej uroczystości, wspaniałej uroczystości, czyli maturzystów Zespołu Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich. Muszę powiedzieć, że rozpiera mnie duma, patrząc na Was, jak przez te 3 czy 4 lata budowaliśmy razem Waszą przyszłość. Jak razem budowaliśmy przyszłość również zespołu szkół. Powiedziałbym tak, to jest jeden z pierwszych ważnych egzaminów waszego życia. Bo waszym najważniejszym egzaminem będzie wasze życie. Jak już trochę będziecie mieli więcej siwych włosów i staniecie przed lustrem za ileś lat i wtedy macie sobie powiedzieć, nie zmarnowałem życia, zdałem egzamin z życia. I pamiętajcie, że to jest taka symboliczna data właśnie rozpoczęcia bardzo ważnych egzaminów w waszym życiu. I każdego dnia taki egzamin w przyszłości będziecie zdawać.
Wierzę w to, że wyniki egzaminów zewnętrznych, tak jak w latach ubiegłych, będą na niezłym poziomie. Pragnę tutaj przypomnieć, że w ubiegłym roku szkolnym szkoła właśnie w Rakowicach Wielkich za wyniki egzaminów zewnętrznych była wyróżniona w Dolnośląskim Rankingu Szkół. Matura 2019 roku, szczególnie w technikach, wypadła rewelacyjnie. I tutaj się również mogę pochwalić, że technika generalnie w powiecie lwóweckim, a większość uczniów technikum kształci się w Zespole Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich, ta matura dała podium powiatowi lwóweckiemu na całym Dolnym Śląsku. I myślę, że to jest wynik ogromnej pracy nie tylko nauczycieli, ale również uczniów, którzy zobaczyli cel i sens nauki. Dużo nauczycieli prowadzi dodatkowe zajęcia, młodzież chętnie z tych zajęć korzysta. Udało nam się również pozyskać środki finansowe na organizację tego typu zajęć z niektórych przedmiotów ze środków unijnych w ramach projektu. W związku z powyższym mogę powiedzieć, że wrze po południu w Rakowicach szkoła nie jest zamykana o godzinie 15, praktycznie do godziny 17, do godziny 18. Uczniowie chętni, żeby się lepiej przygotować do egzaminu dojrzałości, po prostu korzystają z naszych usług, gdyż w moim mniemaniu to jest zadanie szkoły. To jest zadanie szkoły, żebyśmy my we własnym zakresie tutaj przygotowali do tych egzaminów, które są przepustką do ich życia dorosłego. Ja tego nie ukrywam, że to jest ważny egzamin w ich życiu i cieszę się, że dużo młodzieży to rozumie.
Chciałbym, żeby te 100 dni do tej matury były wypełnione pracą, nadzieją i optymizmem. Żeby wierzyli w to, że ciężką pracą, codzienną pracą można osiągnąć sukces, że to praca gwarantuje człowiekowi godne życie w przyszłości i wierzę w to, że nasza młodzież wyznaje tego typu zasadę w życiu. Dlatego chciałbym im życzyć, żeby nigdy nie zwątpili w sens pracy, bo praca czyni człowieka mocnym. Chciałbym właśnie, żeby w swoim przyszłym życiu nie byli wolni ani od wiedzy, ani od systemu wartości, ani od patriotyzmu, żeby po prostu nie byli wolni od człowieczeństwa, bo człowieczeństwo zobowiązuje. Zobowiązuje do godnej postawy, do systemu wartości i tego im życzę, by godnie przeszli przez życie. Za was i za waszą przyszłość. Wszystkiego dobrego.